Siemano w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy postępowego rolnika, a wy napiszcie hashtag biny, a wam przypnę serduszko, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo jesteśmy już blisko pięćdziesięciu jeden tysięcy, albo już przekroczyliśmy tą liczbę subskrypcji. No i z takich ważniejszych rzeczy do wydania mapy brakuje aktualnie nie wiem ile, ale najprawdopodobniej ponad sto osób, jeżeli chodzi o mapę Rolmaszowo. Także wbijajcie na mojego Instagrama, klikajcie obserwuj, bo tam już też jest konkurs na Farminga dziewiętnaście bądź równowartość jego, czyli około sto złotych będzie można wygrać. Z takich rzeczy podstawowych już wszystko Wam powiedziałem. Na samym starcie lecimy sobie odebrać sześćdziesiątkę plus odebrać sobie przyczepę z warsztatu. Zobaczycie, jaki efekt udało się uzyskać w tym ciągniku. Miał być tur zakładany, ale o tym zaraz zobaczycie, jak pojedziemy sobie, kurczę, właśnie naszym crossem. Crossa sobie później załadujemy na przyczepę. Będzie to najbardziej chyba optymalna forma transportu tam. No i dzisiaj budowa, na pewno dzisiaj też i budowa, która nam zejdzie no, najprawdopodobniej krótko. Obstawiam, że raczej jak sobie pięć minut odcinka zostawimy na to, to powinniśmy to ogarnąć, chociaż też na sto procent nie wiem, jak to będzie wszystko działało, jak to wszystko będzie wyglądało, czy to będzie ze sobą dobrze też i funkcjonowało, bo tego pewny nie jestem. No i ten odcinek oglądacie też już w czwartek, jak pewnie wiecie, jaki dzisiaj jest dzień tygodnia, bo ja go nagrywam sobie we wtorek. E, dzisiaj jest live'ik o dziewiętnastej, także też wbijajcie, coś tam będziemy grać, już niedługo święta, jutro chyba ostatni dzień szkoły, macie, ja już do tej szkoły nie chodzę od wtorku, e, bo po prostu nie ma to najmniejszego sensu. E, no i właśnie ta mapa, no nie, nie wiem kiedy ta... Wow, wow, czekajcie, trzeba zwolnić. E, nie wiem, kiedy ta mapa będzie wydana tak naprawdę, bo to wszystko zależy od was, kiedy wbijecie te dziewięć tysięcy osób u mnie na Instagramie. Czy on tak się cały czas roz... No, bo ja nim hamowałem cały czas, on cały, co, coraz to szybciej jechał. E, wszystko zależy właśnie, kiedy wbijecie te dziewięć tysięcy osób na Instagramie, wtedy mapka trafi do was, e, plus jeszcze tysiąc subów na kanale autora, ale mi się zdaje, że to nie będzie ciężkie, bo tam brakuje, e, już tylko niecała połowa, czyli tam czterysta parę subskrypcji brakuje, albo jeszcze mniej, zależy, bo wy to oglądacie, wiadomo, dwa dni później, czyli to w dwa dni może się jeszcze bardzo dużo zmienić, e, także wiecie, jak to wygląda. A na czym polega konkurs, od razu wam powiem. Wystarczy mieć konto na Instagramie, obserwować mnie, polajkować ostatnie zdjęcie i je skomentować i bierzecie udział automatycznie w konkursie. E, jeżeli ktoś nie zrobi tych rzeczy, no to wiadomo, że automatycznie nie bierze udziału w konkursie. E, gdzieś tam ten konkurs chyba dzisiaj był ogłoszony, jak ja to nagrywam, czyli we wtorek. No kurde! Jak się ciężko tym jeździ gównem. Weźmy sobie trójeczkę, wrzućmy, po prostu jedźmy sobie powoli, bo e, taka szybka jazda to powiem wam, że jest lipa. Ja dopiero wstałem, jest godzina już praktycznie no, piętnasta. E, także troszeczkę mi tego spania zeszło. E, dobra, tak wygląda efekt końcowy. Przyczepka <laughs> zrobiona w ogóle z takiej autosanki, coś takiego udało się osiągnąć, po prostu malowanie wszystko na szaro, e, zakupiona plandeka, zakupione nowe opony. E, no i teraz jest wszystko sprawne, jeżeli chodzi o światła, jeżeli chodzi o właśnie, e, te wszystkie kabelki, przewody, też wszystko jest sprawne. No a sześćdziesiątka zbyt szczególnie się nie zmieniła, bo doszła kabina po prostu.
Dlaczego nie ma tura, jak nie mamy żadnego ciągnika z turem? Ano dlatego, że po prostu jak dla mnie to bardzo brzydko to wygląda ciągnik z turem i nie wiem, jak to będziemy ogarniać do belek albo coś w tym stylu, ale na pewno jakiś ciągnik z turem będzie, bo coś tutaj po prostu to, to będzie musiało być, czy chcemy, czy nie chcemy, jakiś tur będzie potrzebny w jakimś tam jednym naszym ciągniku. W ogóle patrzcie, jak tu jakiś Deutz-Fahr stoi, tutaj jakieś, co to jest o to? Nie ma, nie ma żadnych napisów, wsiąść też się nie da, ale powiem wam, że jakieś tutaj e, gówno takie stoi, jakieś rupiecie całkowite. Dobra, wjedziemy sobie tędy garażem i zaraz cofniemy. No chodzi, chodzi nasza sześćdziesiątka, kurczę, kabina. E, tutaj ogólnie już wszystko jest uregulowane, jeżeli chodzi o płatność za to, jak wiecie, zostało nam bardzo mało pieniędzy. Ja sobie już ogarnąłem kwoty przed odcinkiem tego wszystkiego, jeżeli chodzi o zakup tej łąki, bo tam zapłaciliśmy za nią, żeby światła były dobre i żeby wszystko działało. Jeżeli chodzi o zapłatę, za te łąki zapłaciliśmy tam coś bardzo, bardzo mega dużo. Ja to podzieliłem na trzy i tam nam wyszło, że chyba około pięćdziesiąt tysięcy mieliśmy zwrotu za to. Dobra, ja sobie otworzę jeszcze plandekę i dopiero teraz sobie go schowamy, bo innej opcji za bardzo nie ma. E, dlatego mamy troszeczkę więcej pieniędzy. Wziąłem jeszcze pięćdziesiąt tysięcy kredytu, żeby to wszystko mieć na dzisiejszy odcinek, bo dzisiaj nas te nabytki, znaczy nabytki, no to nie są nabytki, to są tam, wiecie, budynki, e, wyjdą około stu tysięcy. E, dwa silosy, znaczy w sumie nie wiem, czy aż dwa, może jeden sobie kupimy, bo na razie to tak powiem wam, że na to gospodarstwo nie ma aż takiego wielkiego parcia na to, żeby tutaj stały dwa jakieś tam wielkie silosy, e, które nie wiadomo ile by miały pojemności, bo to bez sensu. Tu trzeba przyznać, że to jest po prostu bez sensu. E, jeden silos, który będzie miał te sto tysięcy pojemności, na pewno nam wystarczy. I tu jeszcze jedna taka ważna sprawa. Nie wiem, jak to wyjdzie, jeżeli chodzi o realność tego wszystkiego, no bo pojemność tego silosa po prostu w grze ma sto tysięcy. E, czy w prawdziwym życiu tak, taki silos by miał sto tysięcy? Nie wiem, to już zostawiam wam do analizy, bo ja się kompletnie na tym nie znam. Zobaczymy, jak on będzie względem przyczepy, bo taka przyczepa realną wartość ma, czyli tam chyba około ośmiu ton. Tam chyba siedem dziewięćset ma ta przyczepa, e, jeżeli się nie mylę. Także zobaczymy, ile takich przyczep na oko ośmiotonowych by weszło do tego silosu, bo musiało wejść dziesięć, no z trzynaście przyczep by musiało wejść, żeby było te sto ton, no nie? Mniej więcej. O, co, coś koło tego w każdym bądź razie, bo mamy e, dziesięć przyczep, liczyć osiem ton, to mamy osiemdziesiąt, e, plus jeszcze trzy razy osiem liczyć, to mamy te ponad stówkę leciutko, także coś takiego odjąć jeszcze te dziewięćset, tam tysiąc coś odejdzie, bo tam te stówki jest jeszcze, no to wiecie. To plus minus te trzynaście przyczep musi wejść właśnie do takiego silosu, żeby go zapełnić całkowicie. E, najprawdopodobniej to będzie mniej więcej realna wartość, tak czy siak tego silosu, przynajmniej tak mi się wydaje. No i w tej przyczepie mamy plandekę, e, w tamtej nie mamy i w tej najnowszej mamy, dlatego gdzieś takie dalekie pola będziemy robić na pewno z plandeką w, w razie jakiegoś tam deszczu albo coś w tym stylu. No i też będę już teraz zbierał po żniwach mniej na maszyny, a więcej na zakup pól, e, bo aktualnie to gospodarstwo, łoj, idź, bo aktualnie to gospodarstwo wygląda spoko. Nie ma za bardzo do tego się przyczepić, jeszcze dojdą te biny, bo aktualnie też nie mieliśmy za bardzo gdzie składować tego zboża, byśmy musieli składować je gdzieś w garażach, w stodole, e, albo gdziekolwiek indziej, albo od razu to wywozić na sprzedaż. Nic nie jedzie? Nic. Z tej nawet nie patrzę, bo tutaj w ogóle nie ma ruchu, e, także nie ma co się za bardzo przyglądać. No i jesteśmy na gospodarstwie, w sumie w siedem minut ogarnęliśmy sobie wszystko, e, aż tak daleko do tego mechanika też tak naprawdę nie było. Dobra, lecim. No i sześćdziesiątka z kabiną, powiem wam, że wygląda dosyć ładnie, też to głos większości tak naprawdę był, jeżeli chodzi o tą sześćdziesiątkę, jak ona powinna wyglądać, bo dużo osób mi pisało, żebym wziął tą kabinę. Ja na początku wziąłem troszeczkę inną konfigurację z turem, ale z turem mi się to kompletnie nie podobało, dlatego też jest jaka jest. I zaczniemy sobie na początek budowę. No właśnie, jest też nowa obora, o czym wam zapomniałem powiedzieć. Dlaczego nowa obora? Ano dlatego, że tamta płyta obornikowa była tragiczna, po prostu była duża i brzydka, nikt w prawdziwym życiu na takich małych gospodarstwach nie ma wybudowanej płyty ob- na obornik na wysokość, nie wiem, może trzech metrów albo i tam jeszcze więcej miała. E, I tamto też i większa była tak naprawdę, a mniej bydła można było tam wsadzić. Tutaj jest obora mniejsza, a można więcej bydła wsadzić i jest fajna sprawa, bo jest obornik wypychany. E, także po prostu będziemy sobie ten obornik jakoś to e, wypychać. Jeszcze tutaj krówek nie mam kupionych w ogóle. Właśnie, ja miałem dwie krowy, trzeba je zakupić z powrotem. Raz, nie wiem jaka tamta druga była, ale niech będzie coś takiego. E, mamy dwie krówki, mamy. Zrobiłem to moim zdaniem estetycznie i doszło nam więcej miejsca. Co tutaj będzie? Bo tutaj sobie zrobiłem już takie miejsce, wymierzyłem mniej więcej cztery belki powinno wchodzić i tutaj będziemy składować sobie beleczki. Tutaj mamy ścianę, także one nie będą przenikać. No i tutaj będzie wszystko elegancko robione. Co dalej? Jeżeli chodzi o silos. E, ta trawa właśnie nie wiem, czy ona rośnie, bo polecaliście mi tą trawę, bo mówiliście, że ona chyba nie rośnie. E, czy na pewno tak będzie? Nie wiem, bo ta jest po takiej samej teksturze i ona jakoś urosła, także na sto procent nie mogę być pewny. Tam jeszcze drzewa będziemy sadzić, ale to kiedyś. Zaczynamy od naszego pierwszego silosu i nie będą to te silosy, tylko będzie to silos... E, mamy silos na kiszonkę po prostu. Z takimi oponami. E, mamy coś takiego i te opony ja będę chciał mieć tam i na równi, żeby te słupki może się pokrywały nawet z tymi. E, to też by było to spoko, tylko tyle, że widzicie, mm, ten silosik troszeczkę dużo miejsca nam tutaj zajmuje, jeżeli chodzi o to miejsce. Mm.
Ech, tutaj to znowu będzie zły przejazd, a jeżeli, jeżeli by go zrobić tak, no to on znowu, on chyba będzie idealnej szerokości, powiem wam. No, tutaj się fajnie to wszystko pomieści. Też nie chcę, żeby on za bardzo tam wlatywał, także dajmy sobie coś takiego i dajmy sobie po prostu na próbę. Czy on jest teraz równo z tymi słupkami? E, no, powiem wam, że nie wiem. Posta... Co? Co się tutaj stało w tym momencie? No ja pierdzielę, no wszystko się zepsuło teraz. Nie wierzę, trzeba sprzedać go i jakoś się pobawić w to równanie terenu, bo powiem wam, że jest lipa. Gdzie on jest, ten silos? Ja nawet nie sądziłem, że coś takiego się tu może stać. W ogóle ten teren się teraz jak zrobi? A, to on zrobił się. Świetnie. No kurde, a miałem to tak fajnie zrobione wszystko już. E, weźmy, włączmy to równanie, całkowicie to sobie zrównamy, tak jak to powinno być. Nie wiem, no górę ładną wywaliło, co nie? Górę naprawdę ładną wywaliło, tam sobie damy też, żeby tej obory jakoś za bardzo nie uszkodzić. E, jak to wygląda? Czy to jest dobrze teraz? No ja bym powiedział, że mniej więcej jest dobrze. E, i teraz tak, jeżeli chodzi o budowę tego silosu, ty, to ja nie mam pojęcia, jak to się robi. Weźmy sobie, zapiszmy grę standardowo, w razie czego, bo ten farming, to no widzicie, jakie to mody ludzie robią. E, nie wiem, dlaczego kompletnie to się tak stało, tego wam za bardzo nie wytłumaczę. Ale my mamy jeszcze tutaj różne funkcje, z tego co pamiętam. E, I ten mod może być jakoś po prostu źle zrobiony. Mm, dlatego właśnie trzeba z tych funkcji korzystać. E, zmień wysokość, kontrol Q. A właśnie, trzeba było go opuścić na maksa. No i robimy coś takiego. O kurwa, kurka, rurka, ale zajebiste. O Boże, patrzcie. I jeszcze, o Boże, opony nam jeszcze wyszły, no prawie idealnie, między tym. E, albo ta obora jest tyczkę nierówna, albo to jest tyczkę nierówne, ale tutaj niech sobie te oponki też leżą na pastwisku. E, tych krów nie mamy nie wiadomo ile, także powinno być ok. E, silosik numer jeden postawiony. Ale to jeszcze nie wszystko, kurka, rurka, to jeszcze nie wszystko, patrzcie. E, tu jeszcze musimy sobie narysować oczywiście trawę, bo bez trawy wygląda to jak wygląda. E, a gdzieś ten teren sobie na pewno w trawie będę chciał mieć. Damy sobie tak dotąd, czego mi się to tak robi, w ogóle to nie mam pojęcia. E, tutaj też sobie zarysujemy to trawą. Tak samo tutaj, no bo tutaj ta kiszonka no nie powinna nam wystawać. Przynajmniej no wiadomo, że nie powinna, ale czy będzie wystawać, czy też nie będzie, to już tam e, nie tylko ode mnie zależy. Dobra, coś takiego tutaj niech sobie będzie. Na razie takie puste pole. E, i tutaj damy sobie, aj nie to, tutaj sobie damy jeszcze trawę, jeżeli idzie narysować w ogóle cokolwiek na powierzchni e, tego właśnie pastwiska. Też sobie troszeczkę więcej tego damy. O!
No i cyk. I powiem wam, że ogarnięte jest to dosyć ładnie. E, silos nie za duży, nie za mały na polską gospodarkę. Powiem wam, że no mam wrażenie, że w sam raz. Zapiszmy jeszcze raz grę, bo mamy to elegancko zrobione. E, I teraz tak, jeżeli chodzi o budowę silosów. Jaki jest plan na to? Silosy miały stać teoretycznie tutaj. E, czy one tutaj będą stały? Tak, będą tutaj stały, bo tutaj mamy dojazd. E, tak naprawdę tędy sobie dojedziemy, a tak czy siak nie wiem, jak te kury będę karmił. Ale te silosy mogą stać albo tu, albo w sumie tutaj, bo... No właśnie, jak, jak to będzie wyglądało? W ogóle mamy zapisaną grę, także wiecie, możemy sobie tutaj poświrować coś i popatrzeć, jak to mniej więcej nam wyjdzie. No głównym takim silosem będzie, no tutaj są fajne silosy za siedemdziesiąt tysięcy, silos Michał, to akurat moje im imię. E, I one fajnie wyglądają, patrzcie, tylko tyle, że ja nie wiem, czy ja chcę aż takie. E, są to duże silosy i mają siedemdziesiąt tysięcy pojemności, a tamten jeden ma sto tysięcy. E, I jak widzicie, tutaj się zapada, bo nie wiem czego, ale nie ogarnia chyba, że tu jest teren zwiększany, ale jakbyśmy to wzięli do góry, to no widzicie. Czyli coś takiego tutaj też i dotąd możemy sobie to wszystko wybudować e, i jakoś, jakoś by to na pewno wyglądało, takie trzy silosy. E, z tych innych silosów to ja tak naprawdę nie mam praktycznie nic, ale mam właśnie tego i to jest mały silos zbożowy, sto tysięcy pojemności, kukurydza, soja, z tego co widzę słonecznik nawet wchodzi, ale tutaj wchodzi jeszcze pasza dla świnek, a tutaj mamy silos taki inny, do którego wchodzi to samo i będzie to bin pomocniczy kiedyś. E, dlatego ja bym proponował po prostu postawić coś takiego. Mm. Jak ten teren nie należy do mnie, to ja, gdzie ja mogę go postawić? E, tu nie mogę bina tego. Kliknąłem przez przypadek. Nie. Nie, nie, jeszcze raz nie. Kliknąłem przez przypadek. E, weźmy sobie... Tylko jakoś ustawmy, jeżeli to ma w ogóle tak być. No ale tu znowu jak zrobię coś takiego, to dojazd kurczę będzie lipny, ale w sumie, w sumie może i nie. O, następne silosy będą sobie stały tutaj i drugi jeszcze tutaj i tutaj jakiś dojazd nam wyjdzie w sumie. E, mniej więcej do tego miejsca, bo tu jak zrobimy tak, to znowu będzie gorzej wysypywać. A tu jak zrobimy coś takiego, to będzie, powiem wam, że idealnie. E, tylko ja bym proponował zrobić coś takiego jeszcze, żeby tamten w razie czego ten drugi jeszcze tam się zmieścił kiedyś. E, dobra, tu jest ta drabinka, dodajemy sobie... No coś w tym stylu, prawda? E, coś w tym stylu jak sobie daliśmy, to moim zdaniem wygląda to spoko. E, tutaj ta trawa troszeczkę jest niepotrzebna, bo ta trawa, no jej za bardzo tutaj nie powinno być. Mm, dlatego ją sobie też tutaj wywalimy. I damy sobie tą teksturę, czy to jest ta? Nie, to nie jest ta. To jest ta tekstura. E, też sobie ją tutaj damy, żeby był taki mniej więcej przejazd odznaczony.
No bo tutaj no wiadomo, że w silosie trawa nie będzie rosła, tutaj nie ma co się oszukiwać, ale czegoś takiego to raczej za bardzo nie chcemy. E, no i mamy coś takiego ogarnięte, drabina nie koliduje z... No perfekcyjne oko masz, Heros, kurczę, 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 kurczę. Patrzcie, jak mi to dobrze wyszło, o Boże. No i tutaj też przyczepą będzie można sobie troszeczkę bardziej dojechać tu. E, to drzewo bym kompletnie wywalił, a tutaj bym dał e, w ogóle jakieś krzewy, żeby to jakośkolwiek wyglądało. E, I takie krzewy sobie dzisiaj chyba jeszcze zrobimy, bo i tak mamy troszeczkę czasu. E, drugi silos, no ja nie wiem, czy sto tysięcy będziemy mieli, żeby tutaj wszystko powsadzać, aż. I nie wiem, czy jest drugi silos mi aż tak bardzo potrzebny. Mm, dlatego najprawdopodobniej sobie zrezygnujemy z niego. E, jakiś porządek na gospodarstwie też pasowałoby zrobić. Te przyczepy chyba będziemy sobie trzymać po prostu tutaj, póki jest tutaj miejsce na to. A kolejny odcinek to już będą żniwa. E, z racji tego, że tak jak mówiłem, mamy jeszcze tyczkę czasu, mm, to możemy sobie dać parę ozdób. Jeżeli chodzi o ozdoby, no damy sobie drzewka. Jeżeli chodzi o jakie, to iglaste. E, I tutaj też i płot można było zacząć budować, o taki o na przykład. Bądź taki. I teraz pytanie, jaki, jaki płot my tu chcemy? Ale to jest w sumie tak bardziej od pola, to ja od pola nie będę chciał płotu, bo to e, bez sensu. Tylko te drzewka musimy wziąć takie jakby świerczoki, takie malutkie, no nie? Znaczy w sumie takie malutkie. Nie? Wow, to jest też i sporawe nawet. A ten? Nie, to to aż za małe, no nie? To to jest jeszcze większe, a takie coś to będzie git. E, tutaj to pole by nam się przydało, żeby to fajnie zrobić, bo to byśmy zrobili tutaj i wtedy by nam nie zajmowało miejsca. Ciekawe, jaki jest koszt takiego pola. E, czy dałoby radę go kiedyś kupić, bo jak sobie kupimy to po żniwach, to ja bym to jeszcze ładniej zrobił, wiecie. No bo tutaj jak będę stawiał, to mi to, to równo nie wyjdzie. To jest po pierwsze i tutaj jak widzicie, chociaż sprawdźmy, jak to będzie wyglądać, jeśli bym dał tak idealnie na miedzy. Dobra, tylko one są troszeczkę, e, troszeczkę, ale da się nimi ten korygować? Nie da się im zwiększać i zmniejszać wysokości. Dobra, to nieważne. E, tu jest mniej więcej, to się świeci, jak jest akurat już na zielono, gdzie można to stawiać. No i tutaj nam się troszeczkę już sprawa zmienia, jak widzicie, bo chyba nie mogę w jednej linii tego ustawić. Muszę troszeczkę bardziej w tą. No i elegancko, bo jesteśmy w jakimś tam stopniu odgrodzeni od tego pola, e, które i tak nie jest gdzieś tam nasze. Tutaj możemy dać nawet i dotąd aż, także sobie wykorzystajmy cały potencjał, żeby tutaj też dobrze i do tych e, kurek był dostęp nasz. No i okej, tutaj też damy sobie od tej strony, bo to jest wszystko nasze. E, gdzieś parę tych krzaków, żeby to nie było aż takie puste miejsce. Dobra. No i zrobiliśmy coś takiego i mam wrażenie, że to ładniej wygląda, bo są to takie świerki typowe. E, mniej więcej, że są od dołu do góry, mają te Igły. No i ten terenik nam się fajnie zagospodarował, także jestem zadowolony. E, no tutaj nie wiem, czy ta, ta skarpa będzie tak aktualnie wyglądała, najprawdopodobniej tu już nic nowego nie dojdzie, jeżeli już to może jakaś wiata. E, także też nie chcę na razie kombinować z tymi drzewami, ale coś na pewno niedługo będziemy kombinować. E, tutaj, tak jak mówiłem, miejsce na belki, obornik wypychany, nie wiem, gdzie zrobimy sobie miejsce na e, taki typowy obornik, najprawdopodobniej tu sobie będzie leżał e, pod właśnie tą naszą, no co, co to jest? To jest garaż w sumie, to nie jest jakaś obora albo coś, to jest nawet wiata, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o porządek jeszcze taki na gospodarstwie, to tutaj mamy jedną przyczepę. Tutaj z racji tego, że przejazd jest dosyć spory, to ja sobie tutaj jeszcze dam rozrzutnik, a tą przyczepę sobie dam koło krów. Ale sobie tutaj nie będę trzymał tego, tą przyczepę już wiem gdzie dam. Dam sobie tą przyczepę koło tej. Tylko pasowałoby ten rozrzutnik jeszcze odstawić, jeżeli mamy tą przyczepę tutaj dać, bo nie mamy za bardzo e, aktualnie miejsca też na to. Rozrzutnik, jak widzicie, jedna z bardziej takich słabszych maszyn na gospodarstwie. Dobra. I możemy sobie wlatywać tutaj. O proszę, o proszę. No dwie takie maszynki sobie tutaj będą stały, ciągnika nawet nie będę odczepiał. E, niech sobie na chwilę tutaj stoi. No i to, to mi się najbardziej podoba, to jednak kabina w tej sześćdziesiątce to jest świetna sprawa, że coś takiego udało nam się ogarnąć. Jeszcze krosa pasowałoby nam odstawić. Różnią się troszeczkę te przyczepa, przyczepy, nawet i pojemnością się różnią, bo e, ta ma jeszcze większą pojemność zrobioną od tej. To jest, a może to jest wersja siedem dziewięćset, a to jest wersja osiem coś, nie wiem dokładnie. Dobra, trzeba go wyrzucić. <laughs> Poleciał. Czy to się w ogóle tak dymiło z niego, jaki kurz poleciał. Musimy sobie zajechać teraz do tego, do tego miejsca, gdzie on sobie stoi zawsze. I tą linę gdzieś sobie wziąć, ten łańcuch. Ta lin, no w sumie to jest linka. E, gdzieś sobie musimy to zabrać, bo ona nam tutaj tylko przeszkadza. Dobra, niech będzie coś takiego. E, a my sobie zajedziemy teraz tutaj. W sumie do kurnika tak naprawdę, bo to jest jako kurnik stoi. Ale to nie jest używane, bo tutaj się kur chyba nie da kupić. Tak, nie da się kur kupić. Dobra, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale. Miejmy nadzieję, że fajny odcinek wyszedł z budowania i z prezentacji sześćdziesiątki nowej i przyczepy nowej. E, a my widzimy się kiedy? Jutro na kanale i dzisiaj o dziewiętnastej na streamie. Na razie.